Słowo później zabija twoje życie szybciej niż jakiekolwiek porażki, które kiedykolwiek poniosłeś. To nie jest metafora, tylko brutalna rzeczywistość, której doświadczasz każdego dnia, odkładając decyzje, działania i zmiany na nieokreślone kiedyś, które nigdy nie nadchodzi. Za każdym razem, gdy wypowiadasz to przeklęte później, odbierasz sobie szansę na postęp, na rozwój, na wyjście z bagna, w którym tkwisz od miesięcy. To słowo to elegancka wymówka, którą twój mózg uwielbia, bo brzmi niewinnie, nie rani i nie zmusza do wysiłku. Ale właśnie dlatego jest tak niebezpieczne. Codziennie karmisz się iluzją, że będziesz mieć więcej czasu, więcej energii i więcej motywacji. Ale później. Ale tego później nigdy nie ma, bo później to najstarsze kłamstwo, jakie sobie sprzedajesz, żeby uniknąć konfrontacji z niewygodną prawdą, że dziś nie zrobiłeś tego, co miałeś zrobić. I wiesz, co jest najgorsze? Że z zewnątrz wszystko wygląda normalnie. Praca, obowiązki, dom, ale w środku gnije coś, czego nie widać. Zanik dyscypliny, erozja charakteru i śmierć ambicji. Jeśli naprawdę chcesz to zmienić, musisz wyciąć później ze swojego słownika jak nowotwór. Zmień je na albo teraz, albo nigdy, bo jeśli coś możesz zrobić w 5 minut, to możesz zrobić to natychmiast, bez planowania, bez myślenia i bez targowania się ze sobą. A jeśli coś wymaga więcej czasu, wpisz to na listę dzisiejszych zadań, a nie jutrzejszych, bo jutro to tylko koncept. Dziś to pole bitwy, a każda decyzja jest ruchem w górę albo w dół. I nie ma nic pomiędzy. Pamiętaj, życie nie kończy się w jednym wielkim wybuchu porażki. Ono znika cicho i niezauważalnie, w tysiącach później, które nigdy nie zostają zrealizowane. I jeśli tego nie zatrzymasz teraz, dziś, w tej chwili, znikniesz razem z nimi. Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, zostaw lajka i dowolny komentarz. A jeśli chcesz dostawać codzienną dawkę bezwzględnej motywacji, to zasubskrybuj ten kanał teraz.